Strój jako narzędzie pozawerbalnej manipulacji albo komunikacji. Zgadzasz się?
To jest mój job.
Tak.
<laughs> Zaświeciło się oko.
Który z kandydatów na prezydenta, skończmy na naj... znaczy weźmy trzech, czyli pan podwójny, pan podwójne nazwisko, pan Batyr, Batyr, tak, tak, Rafał Trzaskowski i Szymon Hołownia.
Bater? <laughs> Ba, ba, Bater Karol, no.
Który z nich, bo uważam, że cała to,
Buttercar?
Karol Nawrocki ma też drugie ja.
A.
jak to mówią, drugie alter ego, ci fachowcy z T V Republika, który ubiera się twoim zdaniem najgorzej?
Jeszcze raz. Hołownia, Trzaskowski.
Hołownia, Nawrocki i Trzaskowski.
Do, dorzućmy Mentzena, żeby nie było.
No właśnie. O, bardzo dobrze.
Dorzućmy Mentzena, bo on prawdopodobnie będzie na drugim miejscu.
Tak. Będę...
Tak, zapomniałem o nim. Czyli czterech. To jest twój czas.
Mm, ponieważ, jak powiedziałam, gardzę plebiscytami, <laughs> to się wypowiem.
To się wypowiem.
Znaczy, w ogóle dobrze, że dorzuci, dorzuciliście Mentzena, czyli mm. polityka młodego pokolenia.
Chociaż trudno w to uwierzyć.
Trudno w to uwierzyć, natomiast mam poczucie, że te, to pokolenie, że tak powiem, kebaba i TikToka bardzo zmieniło obraz wizualny polityki ostatnich lat, mhm. ostatnich pięciu, sześciu lat. I właśnie takie postaci jak Mentzen czy Bosak, oni bardzo odświeżyli sylwetki polityków.
Im trudno, co, trudno zarzucić dużo.
Tylko,
Nie, ale Mentzen przytył ostatnio, on był szczuplejszy.
tylko, tylko, no tak, ale no tak, te sylwetki są za bardzo y, fitowane, w sensie one są za bardzo dopasowane i za, zabierają możliwość ruchu. Zwróćcie uwagę, że na przykład jak Szymon Hołownia coś mówi i jakby nie ma przed sobą mównicy, to widać, że on co chwilę nerwowo poprawia sobie rąbek marynarki. To już jest błąd, to już jest przeze mnie wyczuwalne. Natomiast ich poprawność aktualnie, znaczy to młode pokolenie doprowadziło do tego, że oni wszyscy są miałcy, miałcy są tak lizusostwo, takie lizusostwo względem widza jest po prostu tak wyczuwalne, są zbyt poprawni.
No właśnie. Nie masz wrażenia? No właśnie. Nie ma tam krztyny indywidualizmu, prawda? I teraz jest pytanie,
No, ale...
Ale, ale poczekaj, jeszcze dokończę.
no.
Ale brakuje im tego nerwu. Z- zwróćcie uwagę, kto wygrał wybory w Stanach Zjednoczonych.
Hmm.
Koleś, który ma pomarańczową twarz. Co ta pomarańczowa twarz znaczy? To jest wkurw. To jest gniew.
Orange? Nie, orange is a new black.
A czerwony krawat do kolan?
No. To jest gniew, to jest gniew, to jest, to jest, to jest sygnał, że ten facet chc- będzie walczył o swój kraj.
A to nie jest tak, że to jest przy...
To jest... Z, z, ale jak, ale zdejmij ten kolor.
narcyzm? Hmm.
Kogo byś widział? Bladego, zmęczy...
Starszego pana, no.
Tak. A dzięki temu kolorowi mi brakuje tego w, aktualnie w, wśród kandydatów, że jest... Um, ja widzę brak tego nerwu.
WojewódzkiKędzierski.